Yo, siemano widzowie, z tej strony FilipCzech. Jesteśmy w Grecji i szukamy dzisiaj Cartoon Cata. Jest oczywiście z nami Alina, który już dzisiaj nie chce nas zabić. Ja za kamerą oczywiście Max. No, idziemy szukać Cartoon Cata. Nie wiem, czy wiecie, ale Cartoon Cat to jest istota, którą Travis Henderson wymyślił. To jest jak taki wielki czarny kot. On lubi takie ciemne miejsca, więc musimy go jakoś... Widzisz to?
Widzę to.
Mordy, widzicie to? Mordy, czy ty to widzicie? Czy wy to widzicie?
To jest ten sam kot, co był w restauracji.
Właśnie my go dzisiaj szpiegowaliśmy w ogóle, mordy. I on w ogóle nas szpieguje i chciał... I my już Cartoon Cat już dzisiaj chciał nas zabić.
On jest taki podejrzany. On...
Dlatego nagrywamy to wideo.
Nagrywam te wideo, by wam udowodnić, że Cartoon Cat naprawdę istnieje. Naprawdę istnieje. No i pokaż tego kota, bo może...
Nie idziemy.
Uwaga, bo on jest taki podejrzany.
Widzicie go? Widzicie, jaki on jest psus? Dobra, wiecie co, może chodźmy na górę, sprawdzić, czy on...
Może chodźmy tam, bo tam jest bardziej ciemno.
O! Dobra. Czekaj, mi się wydawało, czy to Alina też widziałeś?
Ja nie widziałem.
Nie widziałem. No kurczę, to musimy się coś... Nie, tam jest... Nie, tam, nie, tam, nie, tam.
Jezu, a tam jest...
Nie, idziemy sobie na górę. Sprawdzimy, czy tu... O, dawaj stąd możemy tego kota chwilę obserwować.
No.
O mordy, chodźcie.
Ale ja jego nie widzę przez ten plakat.
Chodźcie, patrzy się na nas. Mordy, what the fuck. Mordy, what the fuck, patrzył się na nas przed chwilą. To jest jakieś mega dziwne mordy.
No to jest... Ej, ja stąd.
Ej, patrz, Alina stąd. Dobra, patrzymy na chwilę na tego kota. A potem idziemy sprawdzić, czy on w ogóle jest jakoś na górze.
Jakby...
O, dobra, nie, ja go zostawiam, uciekam, uciekam. Nie, bo się boję, że on nas za chwilę dopadnie. Nie, mordy, uciekamy, uciekamy. On lubi takie miejsca, tu nas kogo nie ma. Chodź, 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 chodź. Bo ty schowamy się. No tam widziałem coś w tych krzakach. Weź pokaż widzom, że coś tam chyba jest. Czy nie ma tam nic?
Nie wiem. Widzowie napiszą w komentarzu.
To są wyłączone. Mhm. Dobra, mordy, lecimy. Musimy się jakiś... Tutaj może.
O nie. To jest perfekcyjne miejsce.
No dobra.
Też coś słyszeliście?
No. Ja się słyszałem.
Filip, pokazać ci na nagraniu? Mogę zacząć następne?
Nie.
Było coś słychać.
Nie, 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 mordy. My to nagranie będziemy jutro wam omówimy. Czy coś na tym nagraniu było widać. Tak jak zawsze, podsumowanie.
Dobra.
Będzie jutro. Patrzcie, to jest jakaś opuszczona chyba posiadłość. A my jesteśmy w ogóle na terenie hotelu, ja nie wiem, o co chodzi.
What the fuck? Dobra, mordy, gdzie? Co? Czekaj, czekaj, czekaj.
Lepiej tam nie idź.
O, tu jest czarny kot. Weź tu. Ty, zniknął, zniknął, zniknął. Zniknął, zniknął. To był taki czarny kot i on zniknął.
O nie.
The fuck?
To nie jest dobre.
No właśnie nie wiem, o co chodzi, jest jakiś czarny kot jest.
To nie są dobre dni.
Alina, gdzie ty biegniesz? Musimy się trzymać razem.
Może idźmy za. Może tam coś jest.
Tak, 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 chodź, chodź. Czekajcie, tam pójdę pierwszy.
Szkoda, że tu nie mają kamer. Ale my jesteśmy taką jedną kamerą.
Młody, coś tam.
Filip? Co ci jest? Co ci jest?
Podejrzane coś.
Cartoon Cat. On. Cartoon. Cartoon Cat. Jest we mnie.
Co to?
Co się stało?
Nie podchodź, nie podchodź do niego.
Co się stało? Co się stało?
O, chwilę, operuj.
Co się stało?
Jak to co?
Co się stało, no?
Aluś, powiedz mu.
Ja tu wy przede mną biegacie, a tu się wywalam, ja nie wiem, o co tu chodzi.
Powiedz mu.
Pamiętam, że zaczęliśmy nagrywać o Cartoon Cacie, ale nie wiem, co się stało.
Powiedz mu, Aluś. Najpierw chyba Cartoon Cat cię wciągnął do krzaków, a później zacząłeś biec, aż zacząłeś nas gonić. To jest wszystko nagrane.
Czekajcie, bo jedzie jakiś meloks. Co jest? Jak to jest wszystko nagrane?
No i zacząłeś...
Co jest wszystko nagrane? Daj, daj.
Wow, ale to...
Mordy, what the fuck, ja serio tak robiłem?
No,
To jest jakieś podejrzane, nie wiem, co się dzieje, nie wiem, co się działo, mordy.
widzowie serio widzieli.
Tak. Widzowie, wy to widzieliście? Co jest?
A później się przewróciłeś i był koniec.
Serio? The fuck? Dobra, teraz ja będę miał kamerę, mordy, żeby sprawdzić, czy Maksia na pewno, z Maksiem się na pewno albo z Alkiem nic nie stanie.
Maksiu sobie zjeżdża. Dobra, mordy, idziemy go szukać może. Ty, może się rozdzielimy.
O nie.
Nie.
Tak.
No, o.
No tak, to może się udać. To może ja pójdę tam na górę, a wy pójdziecie tutaj dół. I spotkamy się tutaj może.
W restauracji.
Dobra, to ja mam kamerę.
Przy rodzicach.
Nie, przy ulicach nie, bez sensu, nie możemy ich nagrywać, no. Nie, tutaj się spotykamy.
Dobra.
To ja idę na górę.
Mamy zrobić całe kółko?
Nie, tak tu blisko poszukajcie, czy nic tu nie ma. Dobra, mordy. Właśnie się rozdzieliliśmy. Oni tam zostali, widzicie? A my idziemy znaleźć. Zobaczyć, czy coś tutaj... Czy coś tutaj... Dobra. What the fuck? Słyszeliście to? Czy mi się wydawało? What the fuck? Mordy, what the fuck? Coś mnie goni, coś mnie goni. What the fuck? Fuck. Nie! Coś... Cartoon Cat jest we mnie. Teraz pójdę zabić ich. Pójdę ich zabić.
Jak coś widziałeś?
Co?
Widziałeś coś?
Tak!
Uciekaj! Znowu go opętało! Filip! Nie!
Zarażam cię, Cartoon Catem.
Co?
Kontroluję cię teraz. Musimy go musimy złapać. Powstań. Gonić go. Gonić go. Gonimy go właśnie.
Gdzie on jest?
Mordy, schował się gdzieś. Poszedł się napić. Zastawimy pułapkę. Tak? Zastawimy na niego pułapkę. O.
What the fuck? What the fuck? Co się stało? Maksiu, co się stało? Co się stało? Co się stało? Maksiu, co się stało? The fuck? Mordy? Ja nie wiem, czy z nim jest wszystko okej. The fuck? Co jest the fuck? The fuck? The fuck? The fuck, Maksiu, co się stało?
Co wy robicie?
Maksiu, co się stało? Maksiu, co się stało?
Tutaj go nie złapię.
Co nie złapiemy? Co ty mówisz? What the fuck? What the fuck? What the fuck? Nie! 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 What the fuck? What the fuck, mordy? What the fuck? Co? Karton! Cartoon Cat! Tam jest ten mały, mały człowieczek. Czy my? On wielki pan nakazuje nam złapać tego człowieczka. A my plan. Cartoon Cat mi wielki mówi, żebyśmy udawali normalnych i potem go porwiemy.
Tak. To jest plan. Alusiu, chodź, musimy ci pokazać jedno miejsce.
Chodź, byśmy znaleźli go. Wiemy, gdzie on się kampi. I możemy zniszczyć jego bazę.
Potrzebujemy cię.
Boję się trochę was.
Ale nie ma się czego bać. Chodź.
Może ja dostanę.
Musisz.
Musisz. Ty musisz. Gdzie on idzie? Gdzie on idzie? Kiedy atakujemy?
Kiedy tylko będzie okazja.
Kiedy? Kiedy?
Kiedy tylko będzie okazja.
Trzymaj z nami.
Lody. Powiedzmy, że damy mu lody, jak z nami pójdzie, co?
Więc nie istniał.
Chodź, Alina. Damy ci lody, chodź.
Damy ci go.
Kaktusy. Chodźmy tylko na plażę. Chodź. Chodź, Alina.
O!
No chodź.
Damy ci noc.
Tak? Opętało cię coś?
Co z nim?
Tego chyba opętał ten Cartoon Cat, którego my szukamy.
No co z nim?
Maksiu, chyba jego opętał ten Cartoon Cat.
Jakiś opęta.
Nie wiem, o co mu chodzi.
Boję się, ostatnio to was opętało.
Ale co nas? Co ty mówisz? Chodź. No co ty robisz?
Co z nim jest nie tak?
No chodź do swojego brata, no. No fuck. Mordy. No chodźcie. No chodź, Alina, no.
Co ty robisz?
No chodź, no.
Tam nie jeździ.
To jest... Jaki on?
Jaki głos? Co ty mówisz? Mamy przecież normalny głos.
No on leci.
No chodź. Chodź, pokażę ci tą kryjówkę. Zobacz. Patrz, jest za tym koszem.
Chodź.
A na pewno nie ma nigdy.
Tak.
Co ty robisz, no?
Tu już nawet nie ma chyba tego kota, dawaj. No chodź.
Za tym koszem nic nie ma.
Jest. Chodź, no, patrz.
No to pokaż mi z daleka.
No jak mam ci pokazać z daleka? No chodź, no.
Nie, z daleka.
No chodź.
Co ty robisz? Opętało go.
No właśnie chyba tak. Tracimy już cierpliwość. Ja stąd, ty od dołu, dobra? Ojej. Tracimy już cierpliwość.
Wiedziałem, że go opętało.
Wiedziałem, że...
Atakujemy go!
Bierzemy go!
Dobra, to... Tak, wszystkich nas dołączyło. <laughs> Tak. Teraz musimy iść, złożyć mu się w ofierze. Chodźcie na leżak.
Ja się kładę tutaj. Ale... Dawajcie. Chodź, musisz się położyć i ofiarować w ofierze Cartoon Catowi. O, dawaj. Och, zabierz mnie, Cartoon Cacie. O, moja głowa, mordy, the fuck. Co się stało? The fuck.
Gdzie jest Aluś? Co się stało?
No właśnie. Ała, wszystko mnie boli. Ty mordy, the fuck. Co się stało? Bo my nic nie pamiętamy. Na serio, czy coś się nagrało? Już mamy taki długi odcineczek. Pamiętam, że szukaliśmy Cartoon Cata, a reszty nie pamiętam. Gdzie jest Aluś? Aluś! Gdzie on jest?
Nie wiem, zakończymy wideo i go poszukamy, bo
No ale musimy go znaleźć. Patrzcie, co żeśmy w ogóle znaleźli. Tak, mordy. My idziemy go szukać. A w trakcie tego to chyba byłoby na tyle dzisiejszego odcineczka. Nie wiem, co się stało z nami po tym, jak... Bo ja pamiętam, że uciekałem przed Cartoon Catem. I nie pamiętam, czy on mnie złapał, czy ja mu uciekłem.
ja tu zostawię.
Dobra. Maksiu tutaj zostaje. A ja idę szukać go. Ty, nie ma go. The fuck? Dobra, nie ma go, mordy. Dobra, mordy, chyba kończymy dzisiejszy odcineczek. Dobra, mordy, kończymy dzisiejszy odcineczek. Widzimy się jutro, bo jak tak mówiłem, w Grecji robimy daily. Jutro pewnie będziemy szukać UFO, więc już mały spoiler.
Mhm.
No i mam nadzieję, przejrzymy te nagranie, jutro wam powiem, cośmy znaleźli. Pa!